Miasto Kłodzko realizuje równocześnie kilka inwestycji drogowych, które w znacznym stopniu przyczynią się do bardziej komfortowej jazdy po mieście.
Jesteśmy na ulicy Zamiejskiej, robimy przebudowę, akurat tak się niestety kilka tych inwestycji nałożyło, ulicy Półwiejskiej wspólnie z powiatem, ulicy Zamiejskiej, na której się znajdujemy, jak i również ulicy Lipowej. Mam też dobrą informację dla mieszkańców tak zwanej Krótkiej Śląskiej. Został rozstrzygnięty przetarg. Będziemy również realizować zadanie modernizacji przebudowy ulicy Krótkiej Śląskiej na odcinku 320 metrach. Łącznie te wszystkie inwestycje drogowe, które w tej chwili w mieście Kłodzku są wykonywane, będą kosztować Gminę Miejską Kłodzko około 14 milionów złotych. Też z tego miejsca chciałbym poprosić mieszkańców o cierpliwość, ale przede wszystkim wyrozumiałość. Musimy przeprowadzić te remonty, będzie troszkę utrudnień, ale później będzie się znakomicie jeździło po tych oddanych do użytku nowych, wspaniałych drogach.
Stare porzekadło, że współpraca buduje, jest wręcz dosłowne w przypadku Kłodzka. Razem z panem burmistrzem porozumieliśmy się co do remontów wspólnych dróg częściowo powiatowych, ale także na przykład szykujemy się na przyszły rok z naszym ulubionym tematem, czyli rondem na skrzyżowaniu Kościuszki i Malczewskiego. I to są wspólne inwestycje, gdzie drogi są do skrzyżowania dochodzą miejskie i powiatowe, ale w tej chwili Półwiejską kończymy, więc widać, że współpraca buduje. Oby tak dalej.
Ulica Zamiejska, na której się znajdujemy, to modernizacja ponad kilometra odcinka drogi, która będzie kosztowała dosyć dużo, bo ponad 7 milionów 400 tysięcy złotych. Niestety w dzisiejszych czasach ceny materiałów budowlanych, usług budowlanych bardzo mocno skoczyły. Pierwotnie Gmina Miejska Kłodzko miała przewidziane na tę inwestycję 5 milionów, ale niestety najtańsza oferta to było 7 milionów 400 tysięcy złotych. Przebudowa ulicy Lipowej to kolejna inwestycja, która kosztuje Gminę Miejską Kłodzko około 1 400 000 złotych. Przebudowa ulicy Półwiejskiej to jest wydatek dla Gminy Miejskiej Kłodzko 1 600 000. No i przebudowa, która się rozpocznie ulicy Krótkiej Śląskiej, to prawie 1 milion złotych.
Jak zapowiada burmistrz Kłodzka, w 2023 roku gmina miejska przystąpi do modernizacji ulic Sienkiewicza, Hołdu Pruskiego, Łąkowej, jak i Wolności. Jeżeli uda się pozyskać dodatkowe środki finansowe, będą remontowane kolejne ulice.